A Nawrocki na przykład, albo Mentzen.
Oj, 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 panie, wyjdź pan stąd, jak pan chce gadać o Nawrockim.
Fundusz Sprawiedliwości do nas w takim stopniu aż nie dotarł. Mamy garnki, <laughs> ale z zupą.
W cerkwi nigdy nie usłyszycie, że informacji politycznej. Nigdy.
On jest uczciwy i porządny człowiek. A z czego pan się śmieje? Pan jest głupi. Pan jest głupi w takim razie.
Nie no.
To jest bokser.
Konfederacja nie jest przeciwko związkom partnerskim, tylko podkreślamy jedną rzecz, że małżeństwo to jest związek kobiety i mężczyzny.
Podlasie od kilku lat kojarzy się, szczególnie w wypowiedziach polityków, z bezpieczeństwem, które w kontekście tego regionu odmieniane jest przez wszystkie przypadki. Ale czy faktycznie tutaj mieszkańcy skupiają się tylko na temacie granicy? Czy może kluczem do wyboru prezydenta będzie coś zupełnie innego?
Jak mam być szczery, to raczej trudno będzie nas spotkać w dużych miastach, choć i takiej opcji nie wykluczamy, ale skupiamy się na Polsce lokalnej, Polsce powiatowej, małych ośrodkach miejskich i wsiach, bo chcemy oddać głos lokalnym społecznościom, tak żeby ten ich głos był usłyszany przed nadchodzącymi wyborami prezydenckimi. Czy jakby tak jak my teraz przyjechał kandydat X na prezydenta i z mieszkańcami ducha puszczy wypił, to słupki by mu tu do góry poszły?
O, na pewno. Także jak wypije łyka ducha puszczy i zrobi zakąskę w postaci naszych dań, to na pewno mu wartości skoczą w górę.
No i myślę, że jeżeli zrozumie kunszt i zrozumie po prostu to, na czym polega ten cały duch puszczy, no to jakie mu słupki mają nie pójść do góry?
To szanowni kandydaci, do niczego oczywiście nie zachęcamy, nie namawiamy, ale sami spróbujemy tego słynnego ducha puszczy.
Nie namawiam.
Klasyczne staropolskie na zdrowie?
Na zdrowie.
Na zdrowie.
To na zdrowie.
A tak poza tym to województwo podlaskie jest roztańczone i rozśpiewane. I nie, wcale nie chodzi o disco polo.
Dla mnie najważniejsze jest przede wszystkim moja przyszłość, jak to dalej się wszystko potoczy, bezpieczeństwo państwa.
Dla mnie jest kluczem bardziej przyszłość jako dla młodej osoby, możliwość znalezienia dobrej pracy.
Ponadto Podlasie to historia i kultura, bo ten region od wieków jest wielokulturowym tyglem.
Mieszkają tu i wyznawcy wyznania prawosławnego, i katolickiego, i Żydzi, ale myślę, że najważniejsze jest to, że ludzie są życzliwi.
I tu warto przejść do kuchni. Wszystko to, co my Polacy kochamy, czyli słonina, wiejska kiełbasa, babka ziemniaczana, kartacze, pielmieni, tłusto, ale syto.
Koło gospodyń wiejskich, jak w każdej kampanii wyborczej, pojawiają się kandydaci, pojawiają się politycy, no i pojawiamy się też my, żeby zadać to jedno kluczowe pytanie. Dlaczego właściwie politycy zawsze, zawsze o was sobie przypominają na tym ostatniej prostej kampanii wyborczej? O co chodzi?
Czekają na głosy. Głównie to o to chodzi, tak? Dużo kół gospodyń, dużo członków, no więc są głosy. Jak są głosy, to trzeba iść do nich, tak?
Ale ja pamiętam o garnkach z Funduszu Sprawiedliwości na przykład rozdawanych w całej Polsce.
No my takich garnków nie dostaliśmy.
Nie macie tych słynnych garnków.
Niestety. Nie. Fundusz Sprawiedliwości do nas w takim stopniu aż nie dotarł. Mamy garnki, <laughs> ale z zupą.
Politycy uwielbiają koła gospodyń wiejskich. My też jesteśmy tu nieprzypadkowo, bo w tym samym miejscu 3 lata temu jadł nie kto inny jak prezydent Andrzej Duda.
Czy był jakiś specjał, co jest tylko dla prezydenta podawany?
Nie, prezydent jest takim samym człowiekiem jak my. To nic, że piastuje bardzo ważną funkcję w kraju, ale jest też człowiekiem takim jak my. I tak się zachował też. Przyjechał, dał się ugościć naszym tradycyjnym podlaskim stołem.
Duchem też?
Nie, bo w sierpniu nie pił.
Z otoczenia wiejskiego przenosimy się do wielkomiejskiego.
Białystok to tylko przystanek na naszej trasie, wszak wyborów prezydenckich nie wygrywa się w dużych miastach wojewódzkich, ale zostajemy tutaj przez chwilę, bo właśnie w stolicy Podlasia urodził się jeden z kandydatów na prezydenta.
Panie powiedzą, gdzie tu marszałek Hołownia mieszkał? Kojarzy pani? Marszałek Hołownia, który to gdzieś jego... Bo ponoć...
A gdzieś tam.
A matka nie. O, pani no tu, pani
Nie, na pewno tam na Towarowej.
Ale on na Wojciecha mieszkał później.
A potem na Wojciecha?
Tak?
A, no to potem tam. No.
Szukamy dalej.
Ale pan dobrze ten chyba.
Ten tu?
No, ten 20 chyba.
Dobra, 20. Idziemy tam sąsiadów popytać. Kolegom tu do kamery pan pokaże.
Zaraz pokażę, gdzie to zdjęcie.
Czyli pan Hołownia bywa w starych stronach.
No bywa.
Bardzo zły.
Nie pasuje on.
No ale tu od was, przecież z tego osiedla.
To jest... No i co z tego?
No i co? Nieważne.
Bardzo zły. Niech jego gęś kopnie lewą nogą w prawe ucho, żeby on nie dał rady gadać.
To jak nie Hołownia, to kto? Jest taki kandydat?
Pewnie.
Kto?
Karol Nawrocki.
Nawrocki. Dlaczego on?
Dlatego, że on jest uczciwy i porządny człowiek. A z czego pan się śmieje? Pan jest głupi. Pan jest głupi w takim razie.
Nie no.
To jest bokser.
Mylę się, to pan się myli. A ja się nie mylę, ja proszę pana przeżyłam lata.
Niech pani powie, kto idzie do boksu, kto jest bokserem.
Proszę panią, a co mnie bokser obchodzi?
No ale on jest bokserem. On nie jest polityk.
Niech pani głowy nie zawraca.
No.
Jak pani się nie zna, jak pani nie umie słuchać, jak pani głupstwa opowiada.
Ja na PiS.
Na PiS, czyli na Nawrockiego.
Nawrockiego.
A dlaczego Nawrocki dobry?
Bo się mnie podoba.
Okay.
Bo ładny mężczyzna, ładnie mówi.
Pani Helenko, nie poznaje pani. Nawrocki się pani podoba?
Nawrocki, nie.
A co się pani w nim podoba?
Nie wszystko w nim się podoba.
A pani co? Opozycja?
A pani inna.
Ja jestem opozycja do Nawrockiego.
Ale w jakim sensie? Hołownia, Trzaskowski?
Trzaskowski.
Dlaczego?
Nie Trzaskowski, bo to konkretny facet.
No a pani mówi, że Nawrocki konkretnie.
Mam prawo
Nie mamy, my możemy, to nasza sprawa.
Granatowa, różowa, żeby nam tu nie zwiało. 3. Zaczynamy od przeglądu gadżetów Sławomira Mentzena, bo faktycznie i komitet, i sztab przygotowani od pierwszego dnia kampanii wyborczej. Mamy czapki różne już przygotowane na wiosnę, różowa, biała, granatowa, są przypinki. Ponadto sztab rozdaje takie naklejki na tablice rejestracyjne. Można sobie wystąpić na przykład w towarzystwie kandydata w takiej oto białej bluzie Mentzen 2025. Jak się pani podoba taka bluza? A panu jak się podoba?
Pięknie.
Nosiłby pan?
Pewnie.
Jak się podobają czapeczki, gadżety?
Podobają się.
Nie?
Kandydat też nie.
Dlaczego?
Bo nie.
Tu pani w handlu się zna. A pani jak się podoba wzór? Myśli pani, że ludzie by chodzili w takiej?
Za 5 złotych. Pani mówi, że za 5 złotych by taka bluza poszła. Może komuś się spodobają tu gadżety kandydata Konfederacji na prezydenta. Andrzej Duda wygrał na Podlasiu, nie wygrał co prawda w Białymstoku, ale Andrzej Duda wygrał na Podlasiu. Pytanie, czy ten wynik uda się powtórzyć także kandydatowi obywatelskiemu Karolowi Nawrockiemu, czy być może Sławomir Mentzen po tej prawej stronie sceny politycznej trochę tych głosów przejmie. Idą kolejni państwo. Dzień dobry. Jak się państwu podobają takie czapeczki kandydata? Ładne, nieładne? Założyłaby pani tak na co dzień, by pani chodziła w takiej różowej? Ja wyglądam dobrze czy średnio? Szczerze. Czyli różowa nie twarzowa. No dobra, to co, chce pani taką różową czapeczkę?
A czemu nie?
No to proszę.
Ja nie muszę, że i muszę zagłosować i wiem w ogóle, o kim wy mówicie.
Żeby nie było. Materiał Komitetu Wyborczego kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Sławomira Mentzena jest oznaczenie, więc czapeczki nie są na sprzedaż, ale jak pani się podoba, no to co tam? Damy czapeczkę. Mamy trochę tych gadżetów na pamiątkę.
Ja tam nie jest taki, żeby nie nosić.
A na ten moment Sławomir Mentzen jest z całą pewnością najbardziej widocznym kandydatem na Podlasiu.
Skoro jesteśmy już przy Sławomirze Mentzenie, no to pozostańmy w temacie. Sympatycy, działacze, rusza oplakatowywanie i obanerowywanie całego Podlasia. Zaczynamy od Białegostoku. No właśnie, jak ta kampania przebiega? Dlaczego Mentzen i jak z waszej perspektywy to wszystko wygląda?
Dlaczego Mentzen? Ja uważam, że ludzie chcą realnych zmian. W końcu chcą, by prezydent miał realny wpływ na państwo. Jeżeli Sławomir Mentzen obiecuje, że coś zrobi, to on zawsze dotrzymuje słowa. Bo często jest tak, że politycy niestety dużo obiecują, mało robią, albo nawet obiecują rzeczy w kampanii, na które nie mają wpływ, tak? Bo trzeba sobie zdać sprawę, że prezydent nie jest wszechmocny.
Uważam, że Sławomir Mentzen jako jedyny może zrobić porządek z tak zwanym Nowym Ładem, który niby już nie jest nowy, ale jednak cały czas obciąża przedsiębiorców.
Z okolic Białegostoku nasza ekipa rusza dalej. Na miejscu pospolite ruszenie. Burmistrz, radni i ci, których nie trzeba już przekonywać. Cel jest prosty. Rafał Trzaskowski też musi być widoczny na Podlasiu.
Michałowo to gmina, którą zamieszkuje nieco ponad 2000 mieszkańców. No i tutaj pokażemy, że jednak Prawo i Sprawiedliwość nie wszędzie z tą energią dominuje nad kandydatem Koalicji Obywatelskiej. Za chwilę będziemy wieszać tutaj, znaczy nie my osobiście, no ale mieszkańcy, działacze, lokalni politycy, samorządowcy, a także pan burmistrz będą tutaj oficjalnie rozpoczynali kampanię Rafała Trzaskowskiego.
Myślę, że w pierwszej turze 54% dla Rafała.
Optymistycznie.
Realnie.
Pan burmistrz 70% wygrana w pierwszej turze, no unikatowy wynik na skalę samego województwa podlaskiego.
Tym bardziej w bastionie PiSu.
Tym bardziej w bastionie PiSu. Jaką radę dałby pan Rafałowi Trzaskowskiemu, żeby taki wynik być może powtórzył ogólnopolsko?
Żeby Rafał się nie zmieniał, żeby był samym sobą, żeby z ludźmi rozmawiać tak, jak do tej pory rozmawia otwarcie, bo ludzie nie oczekują ani pustych obietnic, ludzie nie oczekują też pochlestwa. Ludzie oczekują zwykłego, twardego człowieka, który będzie ich reprezentował.
A poczekaj, Tomek, a może trzeba pytanie, żeby dwa przyczepić.
Niektórzy mówią, że Rafał Trzaskowski jako kandydat wielkomiejski zapomni o Polsce, jak niektórzy mówią, Polsce B, Polsce Wschodniej.
Jest to taki argument, który właśnie często przeciwnicy Rafała Trzaskowskiego to wyciągają, a jestem przekonany, że będzie dbał o te tereny. Zresztą na ostatnim spotkaniu też to w Rzeszowie zapowiedział, że ten województwa właśnie wschodniej ściany, czy nasze, lubelskie, podkarpackie, na pewno będzie rozwijane i tutaj na pewno nic złego się nie stanie dla nas.
Michałowo kojarzy się z miejscem, gdzie był problem z migrantami. Słynne dzieci z Michałowa. Te obrazki obiegły całą Polskę, ale okazuje się, że właśnie tutaj i w takich miejscach mieszkańcy, a także samorządowcy pomagali imigrantom, a także wspierali jednocześnie Straż Graniczną.
Tutaj sytuacja zdaje się nie być zero-jedynkowa. Politycy reprezentujący partie wchodzące w skład koalicji rządzącej mówią, że ochrona granicy nie wyklucza człowieczeństwa. Niektórzy z nich sami niosą pomoc imigrantom, którzy jej potrzebują w polskich lasach.
Gdyby mieszkańcy byli przeciwko, to w wyborach te, które były ostatnio, by nas po prostu nie wybrali.
Ale ja pamiętam też 2 lata temu Rafał Trzaskowski, politycy Platformy Obywatelskiej też byli za pomocą, też byli przeciwnikami budowy płotu, a teraz premier Donald Tusk staje się takim orędownikiem numer 1 wzmacniania granicy, dawania większych uprawnień Straży Granicznej, dla żołnierzy Wojska Polskiego także.
Jeżeli to było...
Nie widzi tu pani czegoś, braku takiej autentyczności?
W tej chwili inaczej zachowują się funkcjonariusze Straży Granicznej. Nie wyrzucają ich, nie kopią, nie wyrzucają przez płot kobiety w ciąży, a po prostu przywożą do Straży Granicznej. Tutaj oni otrzymują dokumenty, dzwonią na przykład do mnie, ja z mężem albo właśnie z prezesem fundacji, jeździmy do Białegostoku do fundacji i odwozimy ich tam i oni po prostu pociągiem udają się do ośrodków poszczególnych. Także może nie zmieniło to się tak, jakbyśmy chcieli, ale zmieniło się na tyle, że nie są tak traktowani jak do tej pory.
A ma pani pewność, że trafiają do ośrodków w Polsce, a nie przechodzą od razu do Niemiec?
Mam pewność, dlatego że często wsiadają do pociągu, na którego kupuję osobiście bilet i nawet proszę konduktora, ażeby pomógł im wsiąść do odpowiedniego pociągu. Tam rozmawiając, zapewniam im miejsca i mam pewność, że tam są, ponieważ mam takie informacje.
A nie boi się pani, że osoby mogą to odebrać, to pani jakże też szlachetne podejście, ale mogą określić to mianem jednego słowa, to naiwne.
Proszę pana, ja nie obawiam się, po prostu dlatego wiem, że mieszkańcy mnie wspierają.
Czy tego się pani obawia?
Mieszkańcy są za tym, żeby pomagać, żeby sprawiedliwie osądzić daną osobę, czy ona może tutaj przebywać w Polsce, czy po prostu jest niebezpieczna. Mieszkańcy są za tym i ja też jestem za tym.
Godzina jazdy od Białegostoku, gmina Przytuły, cały czas województwo podlaskie. I tutaj aż muszę spojrzeć na telefon, żeby się upewnić. Tak, w 2020 roku Andrzej Duda zdobył tu, uwaga, 91% głosów. I tutaj należałoby postawić pytanie, bardzo zresztą słuszne, dlaczego akurat Przytuły są bastionem Prawa i Sprawiedliwości. I o tym wszystkim porozmawiamy z wójtem gminy.
Nie ukrywam, że te wartości, które prezentuje Prawo i Sprawiedliwość, są nam jak najbardziej bliskie, tak? Mówimy wiara, rodzina, to są wartości, które były od lat i są tutaj, że tak powiem, punktem wyjścia do wszystkiego. I to nas jakby w jakiś sposób, że tak powiem, jednoczy i to się pewnie długi czas nie zmieni, tak? I dlatego jest to poparcie. Z drugiej strony są i te efekty. Są te efekty, że jeśli się coś mówi, to się coś realizuje.
Mowa oczywiście o programie wyborczym, programach socjalnych czy inwestycjach w gminach, którymi do tej pory mało kto się interesował.
Przytuły to najlepszy przykład takiego miejsca. Tu władza, jak sama twierdzi, odpowiada na wszystkie problemy mieszkańców.
Ostatnie, załóżmy te 5 lat, to był złoty wiek dla małych takich gmin jak my.
Mówiło się, że szczególnie w latach 2008-2015 władza trochę zapominała właśnie o małych ośrodkach miejskich, o mniejszych samorządach, o tej Polsce Wschodniej. Ma pan takie poczucie, że faktycznie to z czasów Prawa i Sprawiedliwości władza trochę się zwróciła w waszym kierunku?
To nie trochę, to bardzo dużo. To jest bardzo dużo, ponieważ mówię to nie na zasadzie takiej, żeby kogoś chwalić czy nie chwalić, no ale po prostu to widać. To widać. Nasz rejon tutaj, czy nasz region, czy ta ściana wschodnia, przecież tu byliśmy tak naprawdę w każdej dziedzinie, że tak powiem brzydko, do tyłu i to dosyć mocno, tak? A tutaj wykonaliśmy te inwestycje, które były dla nas niezbędne, tak jak masę dróg, odnawialne źródła energii, modernizacja obiektów użyteczności publicznej, szkoły, urząd gminy, świetlica, stacja uzdatniania wody. I to wszystko było dofinansowane w 90 kilku procentach, a nawet i w 100. Jakby nie patrzeć, miało to przełożenie, tak? No, namacalne, ludzie to widzą.
Zbliżamy się do Hajnówki, droga do Białowieży i do Puszczy Białowieskiej, czyli naszego narodowego skarbu. My jednak nie kontynuujemy trasy. Dlaczego my nie jedziemy do Białowieży, a zatrzymujemy się właśnie w Hajnówce? No, pozwolą Państwo, że wyjaśnimy to, kiedy dojedziemy na miejsce, wysiądziemy z samochodu już na spokojnie. Dojeżdżamy na miejsce. Hajnówka i powiat hajnowski, no tutaj zupełnie inaczej głosuje się niż w reszcie województwa podlaskiego. W ostatnich wyborach tutaj 60 do 40, ale nie dla Andrzeja Dudy, a dla Rafała Trzaskowskiego. Notabene trzeba też podkreślić, że w samym powiecie hajnowskim 70% wiernych to są wierni Kościoła prawosławnego, a nie Kościoła katolickiego i wydaje mi się, że nie jest to wcale przypadek, że akurat tutaj, w tej części Podlasia, ludzie głosują zupełnie inaczej.
Wstępujemy jak gdyby do Wielkiego Postu, a więc to są jak gdyby ostatki. Maslanica nazywana tu na wschodzie i bractwo przygotowało naleśniki, blinczyki.
Blinczyki. Tak. Czyli co, można się poczęstować?
Proszę się poczęstować.
W cerkwi nigdy nie usłyszycie, że informacji politycznej. Nigdy. To jest taka zasada. Czy na tego głosować, czy na tamtego. Nie ma takiej możliwości.
A w kościołach tu się zdarzało?
A w kościołach tak. Dzieciatko, jaka demokracja? Koliś chciał kury hodować i hodował, krowy hodować i hodował, moloka kolki chciał wylici dać i oddać moch. A teper co? Kurki nie można, bo czegoś nie można, bo... Zrozumiał pan?
Oczywiście.
A więc jest demokracja?
Kuźnica i przejście graniczne, właściwie to, co z tego przejścia zostało. Kiedyś to miejsce tętniło życiem. Kantory, sklepy, toalety dla kierowców, jeden, drugi bar, supermarket, który teraz jest zamknięty. No i teraz to, co widzimy na miejscu, bardziej przypomina krajobraz po wojnie.
Mieszkańcy Kuźnicy jakby utrzymywali się z handlu przygranicznego. Każdy miał swój biznes, mniejszy lub większy. No i teraz tak to wygląda. Po zamknięciu granicy wszystko umarło.
Tak byśmy się na chwilę odwrócili. Widzę tak, jest jeden bar, mamy zamknięty supermarket. Jak ten obrazek wyglądał jeszcze kilka lat temu, kiedy cała sytuacja na granicy polsko-białoruskiej zaczęła eskalować?
Do granicy, żeby dojechać, turyści stali w bardzo dużych kolejkach. Niekiedy dochodziły te kolejki do 15 kilometrów do miejscowości Sokółka. Do sklepów, do przygranicznych barów, no, były tłumy, tak? Ludzie się z tego utrzymywali, to wszystko żyło.
A teraz?
A teraz tak jak widać, wszystko puste. Nawet mieszkańców na ulicach nie widać.
Teraz jest pusto, tak? Żywej duszy nie ma, nic się nie dzieje. Mamy jakichś tam pojedynczych klientów, którzy przyjeżdżają 500 km w jedną stronę do nas. No i w tej chwili jest kryzys, no, straszny kryzys.
Ile tu było takich miejsc, takich sklepów, restauracji, barów przydrożnych? Ile zostało tego wszystkiego?
Ciężko powiedzieć, no restauracji, barów, myślę, że nie wiem, z 15 takich punktów różnego rodzaju handlowych, tak, kantorów, tak, kantor też mieliśmy. No ale w tej chwili to nie ma racji bytu żadnego, no.
Podlasie to pierwszy przystanek na naszej trasie. Czy polityczny rozkład sił radykalnie się tu zmienił? Pewnie nie. Zmieniła się za to rzeczywistość i problemy mieszkańców. My ruszamy dalej. Do zobaczenia w przedwyborczej trasie.